Hej siemaneczko, jestem Abra i rozpoczynamy nowy tydzień i właśnie oto w tym tygodniu dałem sobie za cel znalezienie niebieskiego, legendarnego axolotla w Minecrafcie 1.17. Trzeba przyznać, że naprawdę bardzo dużo czasu już straciłem na to, aby faktycznie tego niebieskiego axolotla znaleźć. Jasne, jego szansa na po prostu zdobycie to 1 do 1200. Jednakże Maciochowi się udało i to już z dobry tydzień temu, a ja cały czas, słuchajcie, kibluję z moimi akwariami jednym, drugim, trzecim, czwartym, piątym, ale też w międzyczasie przez ostatnie 2 dni aksolotlami się w ogóle nie zajmowałem, żeby dać wam trochę od tego odpocząć i słuchajcie, dostałem nie dość, że informacje na tabliczkach od Maciocha, to także, słuchajcie, i skrzyneczkę z wiadomością także od Maciocha, bo on potrzebuje pomocy. Ogólnie zauważyłem, że Maciochowi także zależy, abym i ja znalazł niebieskiego aksolotla, dlatego pomyślałem, że słuchajcie, co gdyby na przykład na jutro zrobić odcinek, jak włamuję się na jego konto minecraftowe i sprawdzam, czy on na przykład ma jakiegoś szczęśliwego po prostu launchera gry, że na przykład ma szczęśliwego skina i to właśnie dzięki temu niebieski aksolocik powstał. Brzmi dziwnie, ale robiliśmy naprawdę dziwniejsze rzeczy w tym Minecrafcie. Oczywiście do tych tabliczek zaraz wrócę, ale słuchajcie, tutaj ten oto aksolocik trzymany właśnie przy kotle siedzi od 2, a nawet już od 3 dni. I słuchajcie, sytuacja się w ogóle nie zmieniła. To był taki mit, że faktycznie jak jakiegoś aksolotla będziesz chciał przesiąknąć przez stalaktyt, no to że on po prostu też tutaj przejdzie. Ale nie, słuchajcie, mija kilkadziesiąt już godzin takich prawdziwego życia, normalnie w prawdziwym życiu, bo my mamy poniedziałek, a ja to robiłem chyba w czwartek i słuchajcie, nic absolutnie się nie zmieniło, więc ten mit jest absolutnie do obalenia. Chciałbym też się dowiedzieć, co będzie dalej z niebieskim aksolotlem Maciocha, bo on się wstrzymuje. Jasne, nie chcę tworzyć z niego jakiejś produkcji, wiecie, na masową skalę, ale muszę przyznać, że naprawdę ja bym bardzo chciał w przyszłości zobaczyć armię stworzoną z tych niebieskich aksolotli. Spójrzcie, jak kozacko on wygląda. Serio, jeśli ktoś z was jeszcze go nie widział, to teraz właśnie ma okazję. Moim zdaniem jest absolutnie genialny i patrząc na niego, aż łapię motywację, żeby, słuchajcie, go znaleźć. I na pewno go znajdę. Nie wiem, czy w tym tygodniu, bo słuchajcie, ja absolutnie żadnego creative'a brać nie będę. Chcę go znaleźć totalnie survivalowo, więc nie wiem, czy w tym tygodniu się to uda, ale trzymajcie kciuki. A do tego wszystkiego ciekawa sytuacja zdarzyła się, słuchajcie, z moim sklepem. Pamiętacie? To kiedyś za czasów wojen, słuchajcie, milionowicowych był sklep z bronią. Potem przerobiłem to na sklep z aksolotlami i bardzo spodobał wam się ten pomysł. Elviso także. I Elviso wykupił wszystko. A teraz, słuchajcie, dostałem informację od Agentixa, że Agentix także chce zrobić zakupy w tym sklepie, ale to, słuchajcie, zostawię na jutrzejszy albo nawet pojutrzejszy odcinek, bo to już w ogóle jest tak gruba akcja, że niesamowicie, niesamowicie się cieszę z tego sklepu właśnie z aksolotlami. No dobra, my mamy tutaj przygotowanych bardzo dużo wiaderek z rybkami tropikalnymi i po raz kolejny będziemy, słuchajcie, aksolotle rozmnażać i eksperymentować na nich, więc spokojna głowa, ale najpierw zajmiemy się, słuchajcie, niebieskim aksolotlem, bo właśnie to, słuchajcie, dotyczy niebieskiego aksolotla Maciocha. Ta oto książka, ta jakby pomoc, którą Macioch ode mnie chce, dotyczy niebieskiego aksolotla, ale Wy też możecie, słuchajcie, się tutaj wykazać. Słuchajcie, musimy to razem przeczytać. Abera, jak wiesz, mam niebieskiego aksolotla. No, nie wiedziałem! Który póki co nie ma imienia, a ja jako pełnoprawny mieszkaniec naszego miasta potrzebuję je mieć. Jeśli masz jakiś fajny pomysł, napisz go w tej książce i zostaw ją w tej skrzyni. A ja później po nią wrócę i być może mój niebieski axolotl będzie nosił imię wymyślone przez ciebie. Możesz dać kilka propozycji, tylko się postaraj. I słuchajcie, co wy na to, aby wasza nazwa była na niebieskim aksolocie? Ja wiem, ja wiem, wy pewnie na swoim survivalu macie tych aksolotli miliony, ale słuchajcie, my na Milionowicach mamy tylko jednego i wy macie szansę, aby wasze imię, właśnie wasze przez was wymyślone, było właśnie, słuchajcie, na niebieskim aksolocie Maciocha. Wow, ja już wyobrażam sobie, że na przykład serio ten aksolocik niebieski ma moją nazwę. To by było coś absolutnie niesamowitego. Słuchajcie, zrobimy w ten oto sposób. Teraz w komentarzach napiszcie swoją propozycję. Możecie tych komentarzy napisać dużo, ile tylko chcecie. Możecie napisać komentarz Tomek, możecie napisać komentarz Lusia, możecie nazwać po prostu go Borys i też napisać taki komentarz. I najbardziej lajkowany komentarz wygra to, że faktycznie ja, słuchajcie, znaczy najbardziej lajkowane wygrają to, że ja napiszę moje propozycje w tej oto książce. Nie wiem, wybiorę powiedzmy 5 komentarzy i ja teraz też 3 od siebie dam, bo ja bym najchętniej, słuchajcie, faktycznie dał też od siebie kilka propozycji, więc dam 3 swoje i 5 waszych. Dlatego w tym momencie, słuchajcie, napiszcie komentarze i tak jak mówię, najbardziej lajkowane umieszczę w tej książce i być może Macioch nazwie właśnie Axolotla waszą nazwą, tylko warunkiem jest to, abyście subskrybowali kanał, ok? Umowa stoi, słuchajcie, wy subskrybujecie kanał, dzwoneczkujecie i wtedy macie szansę wygrać po prostu wasze imię na niebieskim aksolocie. No dobra, ja tak czy inaczej odpiszę mu bardzo fajna propozycja. Tutaj są moje 3 typy oraz 5 typów moich widzów. Okej, i teraz tak, słuchajcie, zrobimy to w sposób następujący. Ja jakby napiszę swoje, patrzcie, że moje i teraz, słuchajcie, wymienię 3. Ja bym chciał, aby, słuchajcie, były takie, żeby były zarówno dla chłopaka, jak i dla dziewczyny, bo nie wiemy, czy ten axolotl to baba, czy chłop, więc napiszę jedno to będzie Tusia, jeden to będzie Leonard. Nie wiem czemu, nie pytajcie, naprawdę nie pytajcie, po prostu mam coś takiego w głowie. I trzecia, słuchajcie, nazwa będzie to, a wiecie co, od myślników to zrobię. Zrobimy to, słuchajcie, patrzcie, od myślników, raz, dwa, trzy i tutaj będzie Tusia, tutaj będzie raz, dwa, trzy i będzie Leonard. I trzecią, słuchajcie, opcją będzie Helena. Tak jak, słuchajcie, na moim hardkorze, kto z was ogląda hardcora, ten wie, że moja pierwsza kura to była kura Helena, więc ja proponuję Tusię, Leonarda oraz Helenę, a tutaj, słuchajcie, będą wasze propozycje, czyli propozycje właśnie widzów. I tutaj po prostu ja zostawiam na razie tą książeczkę w ten oto sposób i czekam na wasze komentarze. Tylko, tak jak mówię, wymyślcie coś fajnego i lajkujcie, słuchajcie, także komentarze nawzajem sobie. To będzie bardzo, bardzo fajne. Okej, odłożymy tą książeczkę i w takim razie zostawię tylko tutaj wiadomość. Otwórz Tę książkę we wtorek. Okej, napiszę mu, żeby otworzył to we wtorek. Nie wiem, czy do tego czasu Macioch nie wymyśli sobie czegoś, ale mam nadzieję, że nie. W każdym razie, przechodząc dalej, tutaj słuchajcie, mamy tabliczki Abera. Jeśli potrzebujesz mojego akwarium podziemnego miało być, czyli jeśli ja potrzebuję maciochowego akwarium podziemnego do znalezienia niebieskiego aksolotla, to spoko. Możesz go używać bez problemu. Macioch Cox się podpisał. Słuchajcie, to jest to, o czym mówiłem, serio. Mam wrażenie, że Maciochowi też zależy na tym, abym ja niebieskiego aksolotla znalazł. Nie wiem dokładnie dlaczego, ale może być tak, że po prostu wiecie, co by nie powiedzieć, po prostu Macioch woli, żebym ja miał jednego niebieskiego, on drugiego, niż żeby na przykład Elviso bądź Agentix mieli niebieskiego aksolotla, bo zrobią z niego gigantyczną armię. Mam oczywiście tutaj przygotowanych dużo, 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 słuchajcie, tych wiaderek z tropikalnymi rybami, więc pójdziemy porozmnażać te aksolotle i myślę, że zaczniemy właśnie od podziemnego akwarium Maciocha, bo ono może mieć, słuchajcie, tutaj jakieś szczęście. Ja też tutaj, słuchajcie, w ogóle stworzyłem trapdoor, abyśmy mogli łatwo wchodzić i wychodzić do tych aksolotli, ale widzę, że już, słuchajcie, jeden gagatek akurat chyba wziął to sobie za bardzo do serca i bardzo chciałby tutaj wyjść. I w tym drugim akwarium obok zrobiłem tą samą sytuację, czyli tutaj też, słuchajcie, aha, widzę, że też drugi gagatek wziął to bardzo do siebie. No ale okej, my idziemy tak czy inaczej do tego podziemnego akwarium Maciocha i tam spróbujemy, słuchajcie, wykorzystać te oto wiaderka z rybkami tropikalnymi. Może się uda, może się nie uda. Też jestem ciekaw, co w ogóle Macioch zrobi z tymi oto akwariami. Nie mam pojęcia. No dobra, wchodzimy tutaj, słuchajcie, do środeczka i tych aksolotli jest tutaj dużo. Ja przecież ich też już, słuchajcie, używałem, jakby rozmnażałem ich naprawdę bardzo, bardzo sporo. Więc bierzemy, słuchajcie, wszyściuteńko tutaj i, słuchajcie, klikamy, nie? Klikamy już tak, słuchajcie, fest na wszystkie, słuchajcie, tutaj aksolotle, jak leci, żeby one się, słuchajcie, tutaj ze sobą rozmnażały. Aha, jednego to w ogóle zabrałem, nie? O nie, oddawaj tą rybę, oddawaj tą rybę. Aha, dobra, no to mam po rybce. Dobra, tutaj, słuchajcie, klikamy kolejnego i klikamy kolejnego. Dobra, słuchajcie, one się tutaj na pewno między sobą rozmnażają. Widzę, że tutaj powstają, powstają. Zaraz, słuchajcie, sprawdzimy w ogóle, jakie tutaj będą powstawać, słuchajcie, te aksolotle. Czy może właśnie, słuchajcie, jeden z nich będzie niebieski, kto wie. Dobra, kolejną rybkę też, słuchajcie, straciłem, ale za to kliknę jeszcze na kolejnego aksolotla. I uwaga, uwaga, czy tutaj powstało coś, co byłoby, słuchajcie, w kolorze niebieskim? Nie wydaje mi się. Nie wydaje mi się, aby tutaj cokolwiek było, słuchajcie, w kolorze niebieskim, póki co, ale może trzeba jeszcze chwilę poczekać. Czekajcie, babysiowe to jest tak, cyan, brązowy, kolejny cyan. No i niestety niebieskiego, słuchajcie, chyba w tym momencie tutaj nie mamy. A szkoda, no naprawdę, słuchajcie, bardzo szkoda. Dobra, jedziemy, słuchajcie, mamy tych rybek dużo, musimy je rozmnażać. Skoro szansa jest 1 do 1200, to nie możemy się obijać. Musimy to robić, musimy to znaleźć. Ja tylko szybko przypomnę o sklepie www.abra.yt, kozackie koszuleczki, kubeczki, ale nie tylko, bo i produkty back to school, Są, słuchajcie, na sklepie, czy to takie plecaki. Ja na przykład do szkoły nie chodzę, ale samemu, słuchajcie, używam takiego plecaku, czy na siłowni, czy, słuchajcie, na wyjazdach, a wy możecie rozpocząć rok szkolny epicko, żeby każdy znajomy wam zazdrościł takiego plecaka. Do każdego zamówienia dokładam także zdjęcie z autografem z Afriko, jako gratis ode mnie, www.abra.yt, pierwsza linijka w opisie. Kliknijcie już teraz i zobaczcie, co na sklepie na was czeka, bo jest fajna oferta. I wiecie co? Mam też dla was zabawę. Jeśli są tutaj osoby, które tak serio, tak totalnie bez beki, oglądają wszystkie odcinki na moim kanale, jesteście w stanie mniej więcej oszacować, ile ja do tej pory aksolotli już stworzyłem bądź znalazłem? Jasne, nie da się tego dokładnie policzyć, ale tak mniej więcej. Czy bardziej jest to 300, czy bardziej jest to na przykład 800? Jesteście w stanie? Albo w ogóle piszcie w komentarzach swoje typy, jak wy uważacie, że serio i ile tego było, bo moim zdaniem bardzo, ale to bardzo dużo. Dobra, teraz wybierzemy się, słuchajcie, do tego oto tutaj akwarium i właśnie tutaj będę chciał, słuchajcie, zrobić dobrą rzecz, czyli właśnie, słuchajcie, będę chciał rozmnożyć te aksolotle. Tylko widzę, że gość się tutaj baguje, ale mnie to denerwuje. Jak taki jeden aksolocik się baguje, to już mnie irytuje, nie? Że one tak naprawdę powinny się, słuchajcie, tutaj ze sobą integrować i tak dalej, a one się, słuchajcie, że tak powiem, od siebie, no, nie chcą, nie? Nie chcą i się, że tak powiem, blokują. Dobra, dajcie mi tą rybę, daj mi tą rybę. No i już coś to zjadło, już coś to, słuchajcie, zjadło. No ale dobra, rozmnażamy, słuchajcie, kolejne. Dobra, pyk, pyk, pyk. Ej, dużo ich tutaj rozmnożyliśmy, co najmniej, słuchajcie, kilka. Dobra, to jeszcze, słuchajcie, z jakąś jedną dwóje. Oj, oddawaj, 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 oddawaj. Dobra, udało mi się to załapać. Dobra, tutaj jednego kliknę, tutaj drugiego kliknę. Okej. Część z nich, słuchajcie, została tutaj rozmnożona i znowu, słuchajcie, powstają różowe aksolotle. Ej, to jest mega słabizna, nie? Dobra, jeszcze jakąś jedną parkę byśmy tutaj znaleźli, nie? Może będzie tutaj akurat ktoś chętny? Nie, no słuchajcie, wszystkie już są kliknięte. Czekajcie, o, jeden jeszcze, jeszcze jeden, nie? Dobra, dawaj go, dawaj, jeszcze jednego, jeszcze jednego, jeszcze jednego. Okej, dobra, kliknąłem, czyli jakaś kolejna parka teraz, słuchajcie, powstanie, albo już powstała, czekajcie, powstaje, właśnie i kolejny mały, różowy aksolocik. Ej, to jest niesamowite, słuchajcie, to jest naprawdę absolutnie niesamowite, ile ja, słuchajcie, tego wszystkiego, całego tego towaru tutaj marnuję na te aksolotle, a nie powstają żadne maluchy niebieskie. Patrzcie, jest, czekajcie, raz, dwa, trzy, cztery, chyba 5 maluchów teraz, no nie? I żaden z nich nie jest niebieski. Dobra, czekajcie, weźmiemy tego i go odłożymy tutaj, bo dlaczego on ma tam pływać, nie? On nie powinien tam w ogóle pływać, więc dawajcie, chodźcie, wyłazimy. Okej, pyk, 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 zamykamy oczywiście. Co? Co? Nie do rybki. Nie dostaniecie teraz rybki. Ja zjem sobie tutaj stejka i słuchajcie, pójdę spanko, dlatego że tutaj zawsze jest giga problem, zauważyłem, z tymi mobami. Akurat może teraz mnie nie denerwują, ale warto, słuchajcie, byłoby przekimać, tylko wiecie co? Ej, skoro już tutaj jesteśmy, a co te odwrócone aksolotle, dinner bone, no nie? To słuchajcie, testujemy to po raz kolejny. Rozmnażamy je, dawajcie, słuchajcie, spróbujmy. Spróbujmy, słuchajcie.
Czemu nie mogę tego kliknąć? Aha, już kliknąłem, tylko po prostu nie widziałem serduszek. Dobra, powstał, słuchajcie, maluch, ale nie odwrócony. Znowu, słuchajcie, ten sam. Dobra, no to co? Wrócimy tutaj za jakiś czas i znowu sprawdzimy, czy to zadziała. Może zadziała, może nie zadziała, ale ja muszę iść w to spanko. Muszę iść w to spanko, dajcie mi szybko spać. No dobra, jedną całą skrzyneczkę to już dawno, słuchajcie, zużyliśmy. Tutaj też bardzo dużo zużyliśmy. Zostawiamy same wiaderka z wodą. Bierzemy oczywiście cały zestawik, słuchajcie, kolejnych aksolotli. Znaczy tych, no wiadomo, że wiaderek z rybkami, żeby stworzyć aksolotle. I serio, jeśli w tym odcinku pójdzie kolejne 50, to słuchajcie, będzie mi strasznie, strasznie przykro. Dobra, o ja! Co tu się stało? Ale ich wywaliło! Ja nie wierzę. Dobra, oddawaj mi to wszystko, słuchajcie, wszystkie musimy zebrać. Wszystkie, słuchajcie, musimy zebrać. Co tu się w ogóle stało? To ja, słuchajcie, nie mam bladego pojęcia, ale jak je, słuchajcie, wywaliło w przestrzeń, nie? Dobra, wracajcie, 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 wracajcie teraz szybciutko. Ja, słuchajcie, pozbieram tutaj tą wodę, dobra, okej, i wszystkie aksolotle zbieram. Wszystkie teraz aksolotle. Jeden, drugi, trzeci, tutaj czwarty. Dobra, to chyba wszystkie. A, jeszcze jeden widzę tutaj, brązowy. Dobra, to słuchajcie, oddajemy w takim razie tego. Wezmę sobie, słuchajcie, wodę i dawaj mi tego brązowego. Nie ma uciekania przed Aberą. Nie ma uciekania. Idziemy normalnie na rozmnażanie aksolotli. Dobra, okej, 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 okej. Naprawdę? Nie próbuj. Nie próbuj. No dobra, ja jestem tutaj, słuchajcie, przygotowany. Mam kolejne, słuchajcie, jakby... Wow, ale one mnie do ściany w ogóle przymurowywują. Mam przygotowane, słuchajcie, właśnie wiaderka z rybkami tropikalnymi, więc teraz przydałoby się, słuchajcie, po prostu je poklikać. Żeby... W ogóle dużo się nazywa właśnie z nich jeb albo dinner bone, więc to jest ciekawe, nie? Czy faktycznie jest większa szansa na to, aby, słuchajcie, z nich faktycznie powstało, słuchajcie, coś pokroju, wiecie, niebieskiego aksolotla albo jakieś inne ciekawe kolorki. No wiadomo, że teraz, słuchajcie, jeszcze zielonych aksolotli nie ma, ale na przykład od 1.18 mają być. Nie wiem ile, słuchajcie, w tym prawdy, ale jakby były serio te zielone aksolotle, które byłyby jeszcze rzadsze od niebieskich, to to już byłaby po prostu przeginka minecraftowa, nie? Ale ja bym bardzo chciał to zobaczyć. Bardzo bym chciał to zobaczyć i liczę na to, że zobaczę. Kiedyś, w przyszłości. Dobra, słuchajcie, rozmnożyliśmy już ich naprawdę dużo i teraz tak, czekajcie, czekajcie, bo ja bym chciał tutaj poddychać chwilę. Okej, okej, okej. I zobaczyć, co nam tutaj, słuchajcie, powstało. Czy powstało coś, co się nazywa niebieskim aksolotlem? No nie. Mamy, słuchajcie, malucha różowego, mamy malucha sajanowego, mamy malucha żółtego, brązowego, znowu sajanowego. Słuchajcie, 10 aksolotli już, nie? Kolejnych, słuchajcie, 10 aksolotli. Ja cię kręcę. Dlaczego nie powstaje niebieski? Ja nie chcę nic mówić, ale my mieliśmy prawie 3 pełne beczki aksolotli, a za moment, słuchajcie, zostanie nam 0. Po tym odcinku będziemy mieli 0. Rozumiecie to? 0. Naprawdę. Ej, kolejne ile tutaj? 50 aksolotli respimy, bo ile ja tam nie, czekajcie, nie 50. My mieliśmy 60 czy tam 70 wiaderek, czyli kolejne 30 aksolotli w tym odcinku idzie w ogóle. Ej, co tutaj jest? A, tu jakieś podstawowe bloczki, okej. 30 aksolotli i żaden z nich nie jest niebieski, nie? I wiecie, pomyślicie, nie no, szansa 30 do 1200 to nie jest jakoś dużo, no bo to jest 3 do 120, czyli 1 do 40.
Ale ja tych odcinków miałem już kilkadziesiąt i w żadnym się nie udało. Ja w to nie wierzę, ale dobra, wbijamy tutaj do znowu tego akwarium maciokowego i sprawdzamy, czy tutaj, słuchajcie, coś się zmieni. Czy te bobasy dorosły? Nie, te bobasy, słuchajcie, jeszcze nie dorosły. Ojoj. Ojoj, dobra, myślałem, że ich się nie da tutaj porozmnażać, ale słuchajcie, da się porozmnażać. Dobra, no to co? Klikamy w takim razie, słuchajcie, na te aksolotle nie małe, tylko właśnie na duże, słuchajcie. I rozmnażamy je fest. Dobra, okej, 10 wiaderek, słuchajcie, teraz poszło totalnie. Zobaczymy, słuchajcie. Znaczy 9 poszło, 9 tak naprawdę poszło. Dobra, więc jeszcze jednego, słuchajcie, byśmy tutaj... No i właśnie, rybka powstała. Dobra, okej, teraz 10 równych, słuchajcie, poszło. I czyli 5 maluchów. Równe 5 maluchów. I co? Żaden z nich nie jest niebieski. Ej, ale wiecie, jaka by była moja reakcja, gdybyśmy my znaleźli teraz niebieskiego? Ja bym, szczerze, nie wiem, czy ja bym nie wywalił tego krzesła przez okno. Po prostu ze szczęścia. Naprawdę nie wiem, słuchajcie. Ale żaden z nich nie jest chyba niebieski, albo mi się tylko wydaje, że nie jest niebieski. Ja cię kręcę, nie? <gasps> Jaki to jest niefart! Naprawdę, jaki to jest giga niefart. Dobra, wbijemy się teraz do mojego akwarium testowego, czyli tego, gdzie są tylko i wyłącznie różowe aksolotle. Nie wiem, czy naprawdę ten kolor ma jakiekolwiek znaczenie. Wydaje mi się, że nie, ale sprawdzimy to sobie. O, widzicie, tutaj akurat baby się, słuchajcie, zakałapućkał. No ale dobra, my mamy wiaderka, więc teraz tak, chodźcie tutaj jeden, chodź tutaj drugi, chodź tutaj trzeci, chodź tutaj czwarty, chodź tutaj od razu piąty, oddawaj rybę, oddawaj rybę. Tutaj piąty, tutaj, słuchajcie, jest jeden, tutaj, słuchajcie, jest oddawaj rybę, oddawaj rybę, oddawaj rybę, a, no nie udało mi się niestety, nie udało mi się, nie udało mi się. Dobra, tutaj jest kolejny, więc 4 nowe aksolotle powstają, no nie? I żaden z nich nie jest znowu niebieski. Żaden. No żaden. Mam, słuchajcie, ostatnie 4 wiaderka. 4 wiaderka, kumacie to? I żaden nie jest niebieski. Wow, ale to jest niesamowite nieszczęście. Dobra, pójdziemy sobie teraz do Dinnerbone'ów, słuchajcie, czyli do tego właśnie oto akwarium, bo no może tam, słuchajcie, nam szczęście... Ej, ale to by było naprawdę niesamowite, gdyby szczęście nam tak sprzyjało, żeby akurat właśnie tutaj powstał, słuchajcie, ten aksolocik niebieski, nie? Ja, to by było niesamowite. Dobra, słuchajcie, klikamy na jednego, klikamy na drugiego, okej. I uwaga, co z tego powstanie? Różowy, strzelam, że różowy. Różowy. Coś tak czułem, że powstanie różowy. Nie, nie, ja nie mam już siły do tych aksolotli. Naprawdę nie mam. Słuchajcie, nie mam absolutnie już tutaj siły do tego wszystkiego. No dobra, oddajemy, słuchajcie, jednego aksolotla i drugiego, bo przed chwilą akurat jeszcze jeden z nich wyszedł. I słuchajcie, mamy ostatnie dwa wiaderka, więc klikamy na jednego, klikamy na Dinnerbone. Nie da się na Dinnerbone'a żółtego dać. Okej, czyli chyba za mało czasu minęło. I pytanie, uwaga, pytanie, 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 co powstanie? Powstał sajanowy! Ale jak to? Ale dlaczego? Z jakiego powodu? Patrzcie, ile ja tego zebrałem. Serio, jaki jest sposób na niebieskiego aksolotla? Ja koniecznie, słuchajcie, włamuję się na konto Maciocha, ja się dowiem, jak zrobić niebieskiego aksolotla. Serio, jak? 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 To jest niesamowite, słuchajcie, on to zrobił tydzień już temu. A, w ogóle co ty, gagatku, tutaj robisz? Wypadł stąd. Słuchajcie, on już tydzień temu to znalazł. Nie, że wiecie, Jakoś przed chwilą. I ja naprawdę mam wrażenie, że jeśli chodzi o czas skupienia się na aksolotlach, to naprawdę, słuchajcie, poświęcam tym aksolotlom znacznie więcej czasu. To jest niemożliwe. Dobra, subskrybujcie kanał, jutro się włamuję. I jeszcze mamy sklep do zrobienia, nie? Ten aksolotlowy. Zapraszam na sklep www.abra.yt, pierwszy link w opisie. Kozackie koszuleczki, kubeczki i mnóstwo innych rzeczy, słuchajcie, jak chociażby plecaki back to school na was czekają. Ja akurat go używam po prostu na wyjazdy, a wy możecie, no, <laughs> fajnie rozpocząć rok szkolny i chętnie chodzić do szkoły. Wpadajcie, zamawiajcie, a do każdego zamówienia dokładam zdjęcie z autografem za free. www.abra.yt, pierwszy link w opisie, dobrego dnieczka, eleczko i pół!